I dzisiaj będziemy rozmawiać z Anią na temat uczenia się, oduczania się jedzenia albo przejadania się właśnie słodkościami i słodyczami, tak? Aniu, zadaj mi bardzo Ciebie proszę pytanie, w związku z czym ruszmy dalej.
Tak, Beatko, bo ja na przykład zauważyłam, że nasze współczesne, e, współczesny świat i nasze społeczeństwo jest ogólnie bardzo zasłodzone i bardzo jesteśmy chyba, większość z nas przywiązana do smaku słodkiego.
<laughs> Ruszajmy dalej.
I e, jako biolog wiem, że smak słodki jest jednym z takich pierwszych smaków, który rozwija się na naszym języku, dlatego dzieci tak bardzo ciągną do słodyczy, do smaku słodkiego. Powiedz mi, w jaki sposób możemy zastąpić tradycyjny cukier, czyli sacharozę tradycyjną, taką, taką śmierć, nie?
Mhm.
Białą śmierć, czym innym moglibyśmy to zastąpić w naszej codziennej diecie, żeby, wiesz, żeby to nie było um, przeprowadzone w taki brutalny, męski sposób, od dzisiaj nie jem słodyczy, koniec, kropka.
Mhm, mhm. Jeżeli chodzi o zastępowanie jedzenia słodkiego czymś innym, ja mam takie podejście, że hmm, to może być dość, dość problematyczne, dlatego że trudno jest zastąpić dany słodycz, daną słodycz jakimś innym słodyczem. To jakby często dzieje się w przebiegu jakiegoś większego przedziału czasu, jakiegoś dłuższego procesu, że zaczyna nam bardziej smakować coś innego. Czasem się to udaje, ale naprawdę jest to rzadkość, to tak z praktyki widzę. Lepiej jest uczyć się, ja to zawsze powtarzam, umieć zjeść mniej, zadowolić się konkretną daną słodkością, ale w mniejszej porcji, bo totalnie jakby nauka zastępowania słodkiego czymś innym słodkim, albo na przykład słodkiego słodzikiem jest dość ryzykowne. Dlatego, że na przykład...
O, Beata, o, poczekaj, opowiedz o tym więcej, bo, bo zaintrygowałaś mnie, bo na przykład wiele diet z niskim indeksem glikemicznym, tak zwanych keto, które są teraz tak bardzo na topie, one przecież stosują stewię, ksylitol, erytrytol, czyli właśnie takie inne słodziwa, które mają nadać smaku słodkiego, ale nie pobudzać trzustki do wydzielania insuliny.
No. Hmm? Tak, tak.
Twierdzisz, że to nie jest dobre rozwiązanie?
Dokładnie. Znaczy w długo, może to jakoś pomóc nam, ja zawsze jak prowadzę podopiecznych, to zawsze im mówię tak, że okej, okay, niech będzie, bo na przykład ktoś faktycznie bardzo dużo tego smaku słodkiego miał i trudno, właśnie to jest proces, tak? U niektórych będzie działać ostre cięcie, A u niektórych będzie, będzie działać proces, tak? Czyli stopniowo przechodzimy nawet na, ten, na wykorzystywanie tych słodzików, czy zmniejszanie po prostu jedzenia tych słodyczy, wprowadzamy więcej konkretnych posiłków po posiłku, trochę mniej tego słodkiego, wtedy zjemy, porządkujemy dietę i tak dalej. Ale generalnie zwracam, to, to już jeżeli chodzi o to cięcie i stopniowe, stopniowe cięcie i ostre cięcie, i tak w konsekwencji ma nas doprowadzić do zachowania balansu, do równowagi, czyli do tego, że i tak musimy się nauczyć wcześniej czy później umieć panować nad jedzeniem tego słodkiego, bo my do końca życia nie jesteśmy w stanie totalnie odstawić tego smaku słodkiego, więc jak się nie nauczymy różnymi sposobami, różnym treningiem, czyli jakby przerabianiem tego żywienia w codzienności, pan-, nie nauczymy się panować nad tym, no to, ym, no to po prostu nie, nigdy tego nie zrobimy. Więc jakby, mm, więc jakby mamy te, jakby te dwa rozwiązania takie podstawowe, ostre cięcie i stopniowe cięcie, ale właśnie jeżeli chodzi o to zastępowanie słodzikami, dla mnie jest to etap przejściowy, czy nie docelowy, tylko przejściowy.
Mhm.
Trzeba umiejętnie i świadomie nauczyć się z, z tego korzystać, dlatego że zastąpienie słodkiego innym słodkim dalej trzyma nas w jedzeniu i w tym uzależnieniu od jedzenia słodyczy i słodkiego. Generalnie nasz mózg cały czas bodźcowany jest smakiem słodkim. I teraz tak, faktycznie ten cukier nie zostaje wchłonięty, ten, ten, ta słodycz i to podbicie insuliny może nie być takie jak po powiedzmy zwykłym cukrze, prawda? Ale jesteśmy przez cały generalnie przewód pokarmowy, bo receptory są, już wiemy o tym, że rozmieszczone tutaj generalnie na całej długości i jakby cały czas jesteśmy pobudzani i triggerowani, stymulowani smakiem słodkim. I ten sam smak słodki działa na mózg.
Czyli poczekaj, czyli poczekaj,
Mhm. Tak, jestem.
bo chciałabym poukładać myśli to, co ty mówisz, żeby pozbierać to w jedną całość, bo to są dla mnie na przykład zupełnie nowe rzeczy. Czyli e, twierdzisz, że zastępowanie cukru słodzikami sztucznymi nie zmienia faktu, że nasz umysł w dalszym ciągu odbiera to jako normalnie pobudzanie się słodkim.
Tak. Mało tego, my jesteśmy jakby, to jest tak jak z węchem. Ja to podam na, na podstawie, na przykładzie węchu. Wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia i czujemy zapach tego pomieszczenia. Za chwilę jest adaptacja i już nie czujemy tego zapachu. Musielibyśmy go dopsikać, żeby go poczuć, z tego, zapach z tego pomieszczenia, nie wiem, perfumy kogoś i tak dalej, nie? I ze słodkim smakiem jest dosłownie tak samo, czyli jeżeli ja zjem słodkie, to za chwilę Ta porcja słodkiego mnie nie pobudzi, tylko będę musiała jeszcze trochę dodać, żebym miała te same doznania satysfakcji, co po słodkim, te, te, po, po tej mniejszej porcji. I właśnie w przypadku słodzików jest takie ryzyko, że jeżeli ja sobie mam podejście, a nie jem cukru, tylko sobie dam słodzik, jeszcze ktoś dobrze toleruje te słodziki, bo niektórzy będą mieć, mogą mieć biegunki, mogą mieć wzdęcia, bo to nie, jakby to nie zostaje wchłonięte, tylko to jakby przechodzi przez cały przewód pokarmowy.
Mhm.
I, i te osoby, które funkcjonują na słodzikach z takim podejściem, one cały czas są w uzależnieniu od smaku słodkiego. Załóżmy, wyjeżdżają gdzieś, nie mają słodzików, to ona nie, nie zje, nie wypije kawy bez cukru, bo ona cały czas piła ze słodzikiem, więc co zrobi? Muszę teraz wziąć cukier. I jestem ca- oni są cały czas w pułapce jedzenia, uzależnienia od słodkiego.
Wiesz, co ja u siebie na przykład zauważyłam?
I to jeszcze narasta. No, no.
Wiesz, co ja u siebie zauważyłam?
Tak.
E, bo ja też miałam taki okres w życiu, kiedy próbowałam właśnie przestawiać się ze, zwykłe, ze zwykłego cukru na różne takie słodziki sztuczne. I miałam też okres w życiu, kiedy naturalnie zaczęłam przestawiać się na różnorodność jedzenia, więcej warzyw, więcej soków warzywnych, więcej owoców, tego typu rzeczy, zamiast sztucznego cukru. I powiem Ci, to były dwa kompletnie odrębne doświadczenia, tak jak Ty mówisz. I jeżeli ja zrezygnowałam z cukru naturalnego na rzecz różnorodnych innych pokarmów, ale nie, nie ze słodzikami, tylko właśnie poznawałam inne smaki, to ja odkryłam, że w ogóle różne rzeczy mają różne smaki, bo jak ja byłam zasłodzona na wysokim takim poziomie ocukrzenia, to ja w ogóle nie czułam, że na przykład ziemniak ma jakiś smak, ja nie czułam, że brokuł ma jakiś smak.
To też. Tak. Dokładnie. Mhm.
Dla mnie to zawsze smakowało jak taka, wiesz, bezduszna, tak, jak taki bezduszny papier, dokładnie.
Tak. Papier.
A w momencie, kiedy, no właśnie, więc na takim z, z ograniczeniem cukru, z wyłączeniem sta, sta, stopniowym cukru, tak jak ty mówisz, ja zaczęłam czuć inne smaki. Ale właśnie jak zaczęłam bawić się w dietę keto i stosować erytrytole, ksylitole, stewię i tak dalej, ja nie czułam takiej różnorodności i bogactwa smaków.
Mhm. Mhm, mhm.
Teraz to nabiera sensu, dlaczego tak było.
Tak, tak. Generalnie jeżeli my wprowadzamy sobie na przykład smak słodki w postaci, na przykład wymieniłaś tutaj owoce, to jakby nie było, ten owoc nie jest, tam są te, też wartości odżywcze. Jest to oczywiście dla nas coś, co ma więcej tego cukru na, i może faktycznie nie zastąpić nam potrzeby na tego batonika, bo my często też mi się zdarza na przykład na wizytach tak, że jak ktoś chciał zastąpić, to na przykład, nie wiem, jakimś tam owocem tak zwanym czymś zdrowszym, bo jeżeli ktoś zje dwa kilo owoców naraz, to pytanie, czy to jest dalej zdrowe, nie?
Mhm.
Znowu wchodzi nam ta porcja, prawda, w, w, odgrywa sporą rolę, ale dobra, y, y, ktoś je na przykład ten owoc i na przykład ta osoba dalej szuka, ona zjadła ten owoc i nie, nie, dalej szuka tego smaku intensywnego, słodkiego, dlatego wtedy no, można to zweryfikować, ale to jest jakby, jakby zweryfik- co można zweryfikować.
Zweryfikować, czy i na ile stawiamy u takiej osoby faktycznie na zastępowanie danego produktu słodkiego innym, tak zwanym zdrowszym słodkim typu owocem. I jeżeli mu nie daje tej osobie to satysfakcji, więc dajemy konkretny posiłek, nie? Właśnie jakieś tam warzywo, jakieś tam białko, tłuszcz i tak dalej i doję po tym na przykład jakimś owoc, jakimś czymś słodkim, który ta osoba bardzo lubi, ale już ona powinna zjeść mniej tego słodkiego, bo ona ma już treść w żołądku, która długo zalega, czyli po, po, konkretny posiłek, tak? I też tym możemy zmniejszać sobie ilość tego słodkiego, ale też zaczynamy tę osobę bardziej przyzwyczajać z powrotem do spożywania tych bardziej konkretnych, wartościowych produktów, zmniejszając zjedzenie i w ten sposób jakby zmniejszamy zjadanie ilości słodyczy i nasz organizm, to jest to, co powiedziałaś, zaczyna wracać do odczuwania wręcz nawet potrzeby prawdziwych smaków, które dają nam konkretną wartość odżywczą, która jest potrzebna naszemu ciału.
Mhm.
To jest po prostu tak jakby był no, no po prostu całkiem w jakimś uzależnieniu organizm, więc on ma zaburzoną prawdziwą, właściwą potrzebę tego, co on chce. Więc robimy to, mówię, albo u niektórych osób działa to faktycznie na ostro, bo inaczej nie umieją przerwać tego i potem dość szybko to się i tak dzieje. Po jakimś czasie uczymy się troszkę wprowadzać tego słodkiego, żeby, żeby jakby ta osoba została w plateau, w, w takiej równowadze, żeby nie przegiąć znowu w odstawieniu totalnie tych węglowodanów, bo zwłaszcza u kobiety, gdzie jest co, cyklicznie, miesięcznie powtarzalna jakaś nierównowaga hormonalna, gdzie my potrafimy mieć to powiązane silnie z emocjami, gdzie wszystkie stany praktycznie emocjonalne w miesiącu jesteśmy w stanie przejść, nawet może w ciągu jednego dnia nieraz, prawda? No to my się po prostu możemy rzucić na to jedzenie, na to słodkie i znowu błędne koło będzie się powtarzało, więc raczej jak jest ostre cięcie, to i tak nie, nie zostajemy nie wiadomo ile na tym totalnym, stuprocentowym wyeliminowaniu słody, słodkiego smaku. Bo tak, no to daje nam też satysfakcję, pobudza też nas do takiego lepszego nawet samopoczucia, nasz, do lepszej pracy nasz mózg, to jest naturalne, więc jakby nie do końca, przecież są słodkie owoce, słodziutkie, to czego ten smak, po coś ta natura to dała, tylko żeby zachować balans. Albo no mamy też to stopniowe cięcie właśnie takie, e, takie powolne, nie? Nie, nie, że robimy to natychmiast, radykalnie, tylko sobie to robimy w procesie i, i w tym, w tym czasie. Także
To zaczyna brzmieć jak odwyk.
eliminacja nie, ale dążenie do równowagi tak.
Beata, to zaczyna brzmieć jak odwyk, jak robienie sobie takiego detoksu od cukru, to co ty mówisz.
Coś takiego, tak, to jest, no właśnie, poruszyłaś tutaj świetny temat, detoks. Pytanie, czy picie soków, które są tak naprawdę wodą z cukrem, okej, są jakieś witaminy, ale mamy wodę z cukrem, co to ma wspólnego z detoksem?
Nie?
No, z odwykaniem od smaku słodkiego, według tego, co ty mówisz, no to nasz mózg, jak już jest zaprogramowany na potrzebę słodko, słodko, słodko i my mu przestajemy dawać słodkie albo inną kategorię słodkiego, nawet, wiesz co, ja bym nawet powiedziała, że nawet jeżeli wypijemy e, sok pomarańczowy na śniadanie, żeby dać sobie tą słodkość, no to nie wiem, no według mnie to jest i tak inna kategoria słodkości niż zwykły cukier, batonik i taki, wiesz, taki pociąg na słodkie.
No, detoks. No.
Mnie na przykład, mm, ja to czuję jako dwie osobne kategorie i ja na przykład nie, nie wpadłabym na pomysł, żeby odsładzać się poprzez picie soków owocowych, dlatego że dla mnie to są jakby dwa różne światy niezastępowalne nawzajem. I dlatego właśnie mi...
Znaczy jak nie odsładzać się, bo teraz jakby nie odsładzać się przez picie soków.
Tak, tak.
Dobrze, nie wiem, czy się dobrze zrozumiałam. Czy jakby roz, rozwiń, proszę cię.
Tak, tak, bo, bo powiedziałaś o tym, tak, bo powiedziałaś o tym, że część ludzi może wpaść na pomysł, żeby właśnie pić soki owocowe jako zastępowanie cukru, jako, jako coś zdrowszego, nie, niż taki zwykły cukier.
Tak.
Ja na przykład w moim odczuciu, ja bym sama na to nie wpadła, że tak można zrobić, bo dla mnie czym innym jest cukier pochodzący z pączka, z batonika, z wafelka, czy taki cukier do herbaty.
Mhm.
Dla mnie to jest inna kategoria smakowa niż...
Mhm. A jaka inna, kochana?
No właśnie, no właśnie nie umiem tego doprecyzować, ale ja to odczuwam inaczej.
Jaka inna?
Ja jak mam potrzebę na słodkie, to ja bardzo dobrze czuję, czy ja potrzebuję smaku słodkiego z owoców, bo to jest inny smak słodki.
Okej.
Czy ja potrzebuję smaku słodkiego jako na zasadzie zapchaj się,
Tak. Czekolady.
jakby to powiedzieć, przyćmij coś, co się w tobie obudziło, bo ja na przykład smak słodki, ten sztuczny słodki, z pączków, z bułeczek i tak dalej, ja go bardziej traktuję jako zatruwacz, bo on naprawdę sprawia, że ja mam taką mgłę mózgową, że ja na przykład nie mam tego samego po, po słodkim, po owocach.
No. Aha. Okej. Tak, znaczy tak, tutaj masz to, coś w tym jest, dlatego że no, wartość odżywcza jest, no będzie inna, jeżeli mamy tutaj do czynienia z czymś, co jest naturalne, no, no sok jest już wyciskany, no ale jest z owoców, tak? Więc jest to coś, co dała natura, więc ta wartość będzie inna, a pro-, produkty y, słodkie typu czekoladki, ciasteczka, jakieś takie paluszki, jakiś tam pączek czy coś, no to jest już przetworzone, no to zupełnie faktycznie jakby y, inna kategoria. Często ta słodycz, ta przetworzona jest zdecydowanie bardziej skondensowana i skumulowana. Ta słodycz jest bardzo intensywna, moc, mocniejsza, nie?
Mhm.
Niż na przykład owoc i, i tak dalej, ale tak.
O, właśnie o to mi chodzi. To jest inna głębia tego smaku słodkiego, tak.
Tak, o ładnie to nazwałaś, głębia, bardzo fajnego słowa tutaj właśnie, dokopałaś się do fajnego słowa, <laughs> dobrego, głębia. Ale biorąc pod uwagę sam cukier, sam cukier, to jakby jedno i drugie dla na, po rozłożeniu tego jakby mamy cukier
Mhm. Zgadzam się też, jako chemik potwierdzam, z chemicznego punktu widzenia to jest ten sam, to sama substancja chemiczna, czyli, e, czyli wychodzi na to, że nieważne po który produkt sięgniemy, ostatecznie nasze ciało to odbierze i zanalizuje, zidentyfikuje jako cukier, który pobudzi nasz e, nawyk, tak, nasze przyzwyczajenie.
we krwi, nie? Tak, tak, tak. Jeżeli mamy jeszcze predyspozycję do tego, tak. No, różne mogą być tutaj aspekty fizyczne oczywiście i, i psychiczne, tak, jak najbardziej. Dlatego też bardzo ważne jest, aby pracować w całej pracy tego odsładzania się, od uzależniania od słodyczy. W tym wypadku nie uczymy się totalnie tego wyeliminować, bo to jest jakby w życiu, nikt nam nie da gwarancji, nie damy, bo my jemy cały czas. Chleb jest nawet cukrem po rozłożeniu.
Mhm.
Więc to jest dalej węglowodan, który nas, cukier, który może nas striggerować do tego, żeby sięgnąć po inne cukry. Słodzik jest smakiem słodkim, który nas striggeruje do tego, że i tak wrócimy do innych cukrów. Więc owoc też tak może na nas zadziałać, bo owoc może nie dać komuś przy danej gospodarce hormonalnej czy danym etapie jakiś, w jakim ciało funkcjonuje, nawet w drugiej fazie cyklu u kobiety przed miesiączką najzwyczajniej, że nie da jej tej sytości i ona pociągnie dalej po cukry kolejne, inne. Makaron jest cukrem tak samo, to też jest inna postać cukru. Oczywiście wiadomo, że wartość będzie inna niż przetworzonych jakichś słodkości. Natomiast bardzo, dlatego bardzo ważne jest to, żeby jakby i tak w konsekwencji dążyć do tego balansu, do tej równowagi, czyli do tego, żeby się nauczyć umieć korzystać ze słodkiego smaku. Inwestowanie w totalną eliminację nie daje nam rozwiązania. Ja tutaj po prostu mnóstwo przerobiłam już e, takich wizyt, gdzie nigdy w życiu, łącznie ze mną, i daję sobie rękę uciąć, że z tobą by <laughs> też byśmy doszły do takich, do takich wniosków, nie, że zresztą sama siebie obserwujesz, że y, odcięcie się totalnie jest wręcz jakby, no, to graniczy no, z czymś, no, to jest nierealne, chciałam powiedzieć, graniczy z cudem, no ale cuda się zdarzają, natomiast jakby y, mamy całe życie przed sobą, więc y, czy, be, czy będzie tak, że przez całe życie, do końca życia y, zawsze będę mówić nie wszystkiemu, co jest słodkie? No musiałabym ja wewnętrznie nie mieć takiej totalnie potrzeby. Ale my nie wiemy, czy coś się nie zmieni, na przykład przychodzi menopauza u kobiety, są takie zawirowania hormonalne, przychodzi kobieta nie śpi w nocy, po porodzie na przykład, tak? Jeżeli ona nie śpi w nocy, albo na przykład karmi, to też częściej ciągnie do tych węglowodanów, są lżej strawne, ale my możemy w różne obszary pójść, więc jakby umiej uczenie się, jak to zrobić technicznie w sensie składów posiłków, żeby opanować, zmniejszyć te porcje, Co robić technicznie, ale również praca nad y, zarządzaniem sobą, świadomość, zdobywanie wiedzy, to nas doprowadza do tego, że umiemy, to my mamy korzystać z tych narzędzi, z tych rozwiązań, to my mamy rządzić, zarządzać, kiedy będziemy jeść i ile tego jedzenia, żeby panować nad tym, bo wiemy, że możemy odlecieć, to też mówimy sobie świadomie stop, tak?
Mhm.
E, a nie nami ma rządzić słodkie, bo ona nas rozreguluje przy predyspozycji jeszcze.
No, mhm. No, to co mówisz, jest bardzo ważne. Naprawdę myślę, że warto jest dojść do takiego poziomu, gdzie to my decydujemy o jedzeniu, a nie jedzenie decyduje o nas.
Tak, no zwłaszcza w